No co, to nie mogę Kali Linuxa zaktualizować? Cześć, witaj na kanale Informatyk IT, kanał poświęcony komputerom i dobrze trafiłeś, dziś niedziela, lecimy z kolejną poradą komputerową. I na początku szybkie info. Zostaw subskrypcję tak, abyś na bieżąco z filmami, które tutaj na tym kanale dla Was nagrywam. Interesują Cię komputery, dobrze trafiłeś, ja co tydzień dla Was nagrywam regularnie, co niedzielę filmy związane z komputerami i hobbystycznie też jest założona seria Informatyk po godzinach, czyli jeżeli jesteś wędkarzem, to na tym kanale też znajdziesz filmy z moich wypraw wędkarskich. Oczywiście jest to rzadko, bo to jest kanał poświęcony komputerom, ale seria Informatyk po godzinach pokazuje też to, co robię po godzinach od pracy codziennej przy komputerach, informatyce. Ale dzisiaj niedziela, wracamy już do sedna poradnika. Dziś będziemy bawić się Kali Linuxem, który mam zainstalowany tutaj na tym swoim mini komputerze, który tutaj widzisz. I Kali Linux wprowadził nowy klucz podpisywania repozytoriów APT. I jeżeli próbowałeś zaktualizować Kaliego, wyskakiwał Ci dany błąd, bo właśnie musimy wprowadzić nowy klucz gpg do naszego systemu, aby naprawić problem z aktualizacjami, więc nie przedłużam i zapraszam Cię do Kaliego i pokażę Ci, jak to prosto wykonać. I tak, na początku zachęcam do odwiedzenia głównej strony Kaliego i tutaj w dziale newsów mamy o tym informację, widzicie? I mamy o tym naszym repozytorium Kali Linux i rozwiązaniu danego problemu. Tutaj mamy kod, który nas interesuje do wprowadzenia, kod gpg. I tutaj, gdy widzicie, próbujemy zaktualizować nasz system, powinniśmy taki oto błąd dostać. Tutaj mamy komendę, którą trzeba wykonać. Sprawdźmy to na początku. Mam terminal, więc wpisuję sudo i widzicie, mamy czarno na białym wyjaśnione. Ja Wam to przybliżę. O, może tak teraz będziemy tutaj sobie pracować. I mamy właśnie tą całą informację o zmianie repozytoriów i tak dalej. Więc musimy wprowadzić dane polecenie, nowy klucz. Więc jest to on, zaznaczmy go sobie. Pokazuję Wam najprościej, jak to wykonać, żeby tego nie pisać, tego polecenia nie znać na stałe. I teraz go kopiujemy i po prostu teraz do naszego terminala go wprowadzę. No i jesteśmy znów w terminalu, więc wprowadźmy ten nasz klucz. Po prostu go teraz wklejamy, więc wklej z głównego schowka. Mamy nasz klucz, już Wam to przybliżam, pokazuję, czekajcie. No i widzicie, mamy to skopiowane, co było na stronie Kali Linux. Dajemy Enter i to, co widzicie, mamy 100% ukończone, mamy nowy klucz wprowadzony i teraz możemy wykonać znów aktualizację, spróbować, czy zacznie nam się aktualizować Kali Linux. Sprawdźmy to. No i jak widzicie, nasze aktualizacje się rozpoczęły. Widzieliście, jak prosty sposób naprawić błąd z aktualizacjami w 2025 roku z Kali Linux, bo został wprowadzony nowy klucz repozytoriów APT i nasz Kali pobiera znów nasze aktualizacje. Jeżeli Ci pomogłem, to oczywiście tutaj zostaw łapkę pod tym filmem. Dla mnie to dużo znaczy i dlatego dla Was prowadzę ten kanał. No i teraz mój Kali znów się aktualizuje. Jak widziałeś, dobiegliśmy do końca dzisiejszego materiału. Nie było to rzeczą skomplikowaną, aby zaktualizować naszego Kaliego. Zachęcam Cię do korzystania z Linuxa, bo warto. Moim zdaniem jest to oczywiście lepszy system od Windowsa, który cały czas się coś sypie, zwłaszcza z tymi aktualizacjami 24H2. I pytanie na pewno zadasz mi, czy na Linuxie da się grać, bo jest wiadomo większość graczy. Tak, da się i w niektórych sytuacjach nawet powiem Ci, wydajność w grach jest lepsza na Linuxie niż na Windowsie, więc jeżeli Cię zainteresowałem, Ci pomogłem w tym materiale, to zostaw łapkę, zostaw suba i widzimy się z kolejnymi filmami na kanale Informatyk IT w następną niedzielę. Na dziś to tyle. Cześć. No.